Z siedziby pierwszego L O wita ponownie dziennikarz śledczy Jakub Brodziński. Stop, stop, stop. Nie tym razem, moi drodzy. Do tego może jeszcze kiedyś wrócimy. Ale dziś jestem tutaj, aby przedstawić Wam swoją kandydaturę na przewodniczącego Żeroma. A więc zacznijmy od początku. Nazywam się Jakub Brodziński i chodzę do klasy drugiej C na Matwiza. Już w pierwszej klasie udzielałem się w życiu społecznym Żeroma. Stąd myślę, że część z Was może właśnie mnie kojarzyć. Regularnie trenuję piłkę ręczną w Wirecie Zawiercie. Z tego miejsca bardzo serdecznie chciałbym pozdrowić naszego profesora Mariusza Szczygła. Muszę też przyznać, że uwielbiam grać w koszykówkę. Jeśli chodzi o działania w szkole, nie zobaczycie na moich plakatach podpunktów odnośnie dni tematycznych czy szczęśliwych numerków. Jest to zbyt proste i każdy ma Wam to samo do zaoferowania. Myślę, że Wy zdajecie sobie sprawę z tego, że te szczęśliwe numerki i tak będą. A teraz Was zaskoczę, organizacja dni tematycznych też się odbędzie. Ale dla mnie najważniejsze jest to, aby ta szkoła żyła. Żerom jest fajną szkołą, ale to w dużym stopniu dzięki ciekawym, pełnym energii ludziom. To mnie właśnie tutaj przyciągnęło, tego nauczyły mnie starsze klasy. A teraz to właśnie ja chciałbym godnie reprezentować naszą szkołę i dodać jej jeszcze więcej wiatru w skrzydła. A to nie dla mnie stać z tyłu, nie dla mnie Żerom z trybuny.